Hej, witajcie. Zaczynamy znowu. Codzienne zadania. Wpadł listopad teraz nowy. Zalogowanie będą takie rzeczy. Ogólnie już tylko się zalogowałam, to mi wyskoczyło, żeby odebrać sobie. Co to jest? Najlepsi przyjaciele. No okej, mogę być twoim najlepszym przyjacielem. Jest nowa, kto chce. Za znajomych. Love. Dobra, no i lecimy z codziennymi zadaniami. Na pewno skrzynki, skrzynki zawsze. Szukamy. Więc o, prezenty, przepraszam, prezenty, nie skrzynki, tylko prezenty. Zbieramy sobie. I jak zbierzemy prezenty, jak pogłaszczemy 10 zwierzaków, to będziemy patrzeć, co jest w codziennych zadaniach. Jeszcze nie patrzyłam, nie wiem, czym gra mnie zaskoczy dzisiaj. Więc na chwilę obecną skupiamy się na prezentach i na zwierzakach, a później zobaczymy, co będzie w codziennych zadaniach. Ok, tu już chyba nie będę miała prezentów raczej, bo raczej będzie tak pewnie Central Plaza, City Beach, Forest i później z powrotem Central Plaza. Tak mi się wydaje, Plaza. Tak mi się wydaje, bo zazwyczaj tak jest. To chyba zależy od kolejności, gdzie się chodzi. Okej, od razu idziemy do zwierzaka. Zrobimy od razu pogłaszcz 10. Chociaż przyznam, że ostatnio w ostatnim odcinku moim, gdzie robiłam codzienne zadania, było tak, że przycięło mi się. Musiałam się wylogować i zalogować, bo nie chciało mi zbierać głaskania zwierząt. Się trochę zirytowałam, ale później okej, odblokowało się, było spoko. Dobra, mamy to. O, jeszcze jeden zwierzak nam skoczył. No dobra, głaszczemy. Lecimy do lasu w takim razie. W ogóle dzisiaj jest 1 listopada. Grobing i te sprawy. O, jak ktoś tam się otworzył, damy love. Damy love. Okej, dalej głaszczemy. To jest labubu do pogłaskania. O, gęsia! Gęsia. Głaszczemy gęsie. Lubię gąski. Głaszczemy gęsie na pewno. Piesio, piesio też. Czy to jest wilk? Nie no, to chyba wilk. Dobra. O, jest. Pogłaszcz 10 zwierzaków mamy. Szukamy dalej. Ok, wracamy do lokacji Tutaj. Central Plaza. Boże, nie mogłam się wysłowić. <laughs> Przepraszam, skupiłam się na czymś innym i nie mogłam się wysłowić. Dobra, szukamy prezentu. Jest prezent, okej. Już jestem ciekawa, jakie będziemy mieli 3 codzienne zadania do zrobienia. No, ciśniemy, ok. Mamy to. I co, został jeszcze jeden? Czy to jest ostatni? Znajdź wszystkie prezenty codzienne. Ok, mamy wszystkie. Nie są jak każda... No dobrze, okej, nie ma problemu, nie krzycz na mnie. <laughs> Dobra, kup nową animację emocji, zmień swój strój, edytuj swój dom. Super, mamy zadania codzienne. Bardzo mi się podoba, bo tak, kup nową animację, to sobie od razu zrobimy ten. Wydaj 200 Star Coins. Zmień swój strój. Miałam ochotę dzisiaj zmienić strój, więc spoko. I edytuj swój dom też może wpaść. W ogóle chciałam zobaczyć, czy dzisiaj nie ma przypadkiem czegoś nowego do kupienia, bo wleciał listopad, więc przypuszczam, że i nowa akcja. Ok, zaczniemy sobie od kupienia nowej animacji. Od nowej animacji. To co to jest? Nie. Nie potrzebuję jakiś giga mega. O, to jest taki cute, stoję sobie taka... No, to niech będzie. Okej. Taki cute, stoję sobie tak boczkiem. Fajnie, fajnie. Dobra. O Jezu, animację emocji mieliśmy kupić. A kupiliśmy co? Nastroju. <laughs> No nie. Dobra, to sobie musimy jakoś kupić tą jeszcze. Bąbelki nie. Przykuc nie. Ale czekaj. Animację. Kup nową animację emocji. Wszystkie nastroje. Czyżby to było to? Emocje? Dobra, spróbujemy też stąd coś kupić. Zobaczymy, jak to wygląda. O, taki wave, taki trochę fajny. A to myślenie. Kupujemy myślenie. Dobra. Okej, mamy to. Kolejny było tak, edytuj swój dom teraz zrobimy. Usiądź sobie na ławeczce, na spokojnie. Idziemy do lokacji Dudu, czyli mój dom. Nie wiem, dlaczego go tak nazwałam, <laughs> nie pytajcie mnie. Okej, co my tu mamy? Bierzemy edytuj. A, i w sumie nie musimy edytować, bo to już jest ok. No dobra, to już nam zrobiło. No i teraz ostatnie, najważniejsze. Zasiądźmy sobie do tego przy kanapy. Znaczy na kanapie.
Zmień swój strój. Idziemy patrzeć, co jest ciekawego w przymierzalni. Ogólnie, tak jak Wam mówiłam, czekajcie, zdejmiemy sobie wszystko. Ogólnie, tak jak Wam mówiłam, ja sobie wysłałam z innego konta tutaj takie rzeczy, czy słuchawki, ale na razie chciałabym zobaczyć, czy coś nowego jest. A nie, to jest cały czas ta akcja, która już była. Dobra, okej. Czyli przebieramy się w coś, co mam już. Chciałabym chyba ten sweter sobie założyć. Taki jesieniarski. Założymy sobie włosy, bo mam inne. Tak. Te bym chciała założyć. Okej. Czy ja coś mam? O, tutaj mam takie fajne te. Paznokci nie mam nadal, trudno, nie kupuję. O, tatuaż założymy sobie. Czy ja coś jeszcze mam tutaj? Tutaj nie. Okej. W ubraniach. Czapka w ogóle nie pasuje, <laughs> jak pięść do nosa to pasuje ta czapka. Okej, ale tak, weźmiemy sobie kolczyk. Chociaż słuchawfony fajne. Nie, nie, dobra, słuchafonów nie chcemy. Kolczyk. A kwiatek mogę założyć też? Mogę. Torebunia. Też torebunia też średnio pasuje. Nie no, muszę coś na szyję kupić zaraz. Okej, zaraz coś kupimy na szyję. Buty są takie. Nie pasują buty w ogóle. Ja w ogóle nie mam żadnych butów, które by pasowały. Ja bym chciała jakieś wysokie kozaki. Czyli co? Idziemy na zakupy. Okej. Na zakupy sobie weźmiemy tak. I na pewno to mają być kozaki. Boże, jakie drogie! Fajne są, ale są drogie. Jezu, to mi się podobają. Ale nie do tego stylu. Co byśmy mogli tutaj sobie... A te? Nie, w ogóle tragedia. Te są VIP, te są fajne, ale są VIP. Ja bym chciała jakieś wysokie. Jezu, białe kozaczki. Nie, to <laughs> nie mój vibe. A te? Te w sumie trochę tak by pasowały do swetra, tylko żebyśmy dali inny kolor, ale dobra, patrzymy jeszcze inne. O, a te takie naciągane. Spoko są, nie? Chyba, nie wiem.
Boże, ale one są drogie strasznie. A, drogie, no. Dobra, to jeszcze patrzymy coś innego. A te? Nie, takie błyszczące. A jakby w tych zmienić kolory? Czekajcie, jakby w tych zrobić takie bardziej, bo ja bym chciała, żeby one były bardziej takie czarne. To ewentualnie mniej czarne i to ewentualnie mniej czarne. Albo całkiem czarne. I co wy na to? Mi się wydaje, że są całkiem w porządku. Takie, co? Tak, biorę. Ok, mamy buty. Teraz potrzebujemy kupić coś na szyję. Biżuterię. Ok, lecimy w biżuterię. Biżu. Mamy tylko tysiaka. Też nie mamy co szaleć. Nie, takie coś wiszącego na szyję. Czekajcie. To nie. Coś takiego a la choker. O, a to jest takie fajne nawet całkiem. O, to bardziej. Tak, coś tak, żeby trochę do butów pasowało. Spoko jest, a to? Takie za ciaśne. To, takie nadaje trochę charakteru. Albo to? Nie, to serce takie za duże. Płatek śniegu jeszcze nie na teraz. Za mocne znowu. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, co tu ciekawego jest. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Lecimy dalej. Dobra, wydaje mi się, że najlepsze było tamto, co znalazłam. Już było. Już było. Gdzie to było? A teraz w ogóle... O Jezu, żebym teraz znalazła. To było tak, gdzieś nad tym sercem. To. Dobra, spoko. Bierzemy to. Bierzemy to i teraz fajnie by było torebka. Torby. Coś innego. Coś innego, coś fajnego. Nie. O Jezu, to jest labubu. Nie stać mnie. <laughs> To by było fajne, ale mnie nie stać. 700 mam tylko. Czekajcie, coś znajdziemy. Coś znajdziemy na pewno. Żaba o Jezu, VIP. No nie, słuchajcie, powiem wam, że kupię sobie normalnie VIP-a. Ta jest fajna, ale też nie stać mnie. To dwóch końców mi brakuje. Ale no nie brałam. <laughs> To wygląda jak deska sedesowa. Naprawdę, to wygląda jak deska sedesowa. Dobra, lecimy dalej, dalej. A to? Nie, to taka dziwaczna. Ile to kosztuje?
Chyba komuś się pomyliło o 2 zera. No, chyba na pewno. O, a taka, tylko żeby zmienić kolor na czarny. Czarny. To zrobić szare. O, co wy na to? Taka torebunia. Piękna. Mamy to. Mamy ten look. Mi się wydaje, że jest spoko. Dla porównania. Zrobimy za chwilę, czekajcie. Zrobimy tak, stwórz look. Czekajcie. Nowy. Zapisz. Zobacz teraz. No i patrzcie, tak dla porównania. Ten i ten. No ten nowy mi się bardziej podoba. Chociaż ten był też spoko. Ale ten mi się... Tak, nowy mi się podoba. Jest ok. Jest ok. Polecimy sobie do Forest. Jeszcze na chwilę, bo zaraz będziemy już kończyć. Usiądziemy i zaprosimy na kanał. To w ogóle jakaś ożywiona dyskusja jest. Więc nie... Aha. O Jezu, nie, tu coś... Okej. Słabe gadki. W każdym razie mamy jakąś nagrodę do brania. Okej. Okej. Dobra, lecimy tak do głównego Central Plaza. Odbieramy sobie punkty za codzienne zadania. Gry robić już dzisiaj nie będę. Jest dość późno, jeszcze zanim wrzucę film, więc będzie jeszcze później. Tak więc dzisiaj już dziękuję za uwagę. O, jeszcze poklepiemy. Już jak ja nie lubię pająków. Ble. Pająki są okropne. Ale mamy 3 gostków. Zbierzemy sobie szybko.
I dziękuję w takim razie. W ogóle jeżeli dooglądałeś do końca, jeżeli dobrnąłeś do końca, dooglądałeś, zostaw przynajmniej lajka albo komentarz, żebym wiedziała, że ktoś to w ogóle ogląda, czy dalej robić, czy nie robić. Bo mi to sprawia frajdę. Muszę przyznać, że mnie to bardzo odstresowuje, wycisza mnie. Lubię w tą gierkę czasami zagrać, nawet te 15 minut. I chciałabym wiedzieć, czy dalej to nagrywać, czy po prostu grać sobie samej dla siebie. No, w każdym razie dziękuję.